Sobie albo...
Witamy w kolejnych odcinkach serii Poszukiwacze Przygód Minecraft Multiplayer. Jest ze mną Creeper, który ma dynię na głowie.
Szybę wstawiłem, prawda?
Tak, rozbudowujemy swoją chałupę, tak porządniej. Tak, Creeper tutaj buduje sobie...
Ja już rozbudowałem, ty jeszcze nie rozbudowałem.
Tu będzie klub nocny, dyskoteka tu będzie z bałwanami. A ja mam kostka w swoim domu. Fuck.
Gdzie się spawnią, kurde? Ja mam miecz. A what the...
Pff. Spadł. Gdzie one się respią?
Chodź.
Przecież tu jest jasno. To się sprawdzę. Jak wezmę na ciemność,
Dobra, chodź spać. To może się nie będą tak spać.
no to trochę tu ciemno jest.
Kurde.
Ej, gdzie jesteś?
Ja?
Masz pochodnie?
To depa. Jestem obok mojej plantacji narkotyków.
Masz pochodnie?
Jak on wyrósł?
Co?
Jak ciebie nie było, to ja ten. Kosiłem trawkę i mi ziarenko melonu dało.
No bo tam stają. Wow, ale mnie zasypało.
Melona! Dobra. Ja to koszę, żeby coś zjeść.
Fuck!
Creeper! Creeper!
Mam jedno serduszko.
Tepnij się do mnie. Albo nie, już lepiej nie.
Ja mam jedno serduszko, nie wychodzę z domu.
Lecę po moje itemy.
Idę po nasze miejsce z zombiaku C. Maciek, co tu robią złote jabłka? Mam pytanie.
A to po naszej... A nie, to sorry, to ja ci szczytowałem, bo byłem głodny. Wyrzuć je. Creeper! Nie wybuchaj, creeper! No kur...
Dzień się robi.
Widzę. Na jakim teksturpaku grasz?
Na Findfullu.
Nie, myślałem, że na folki.
Chyba. <laughs> Nie, na Findfullu. Chyba.
Trzy melony.
Chyba tak. Ale mamy śniegu.
Ty, a wiesz, że ja mam kota? Czy nie wiesz?
Co?
Mam kota.
Tak? Nie wiedziałem.
Kupiłem ryby i znalazłem. Tylko nie wiem, gdzie go zostawiłem.
Coś teleport tu jest.
Co?
Tu jest.
Taki czarny?
No taki czarny gdzieś uciekł znowu.
No bo się ciebie boi.
Nie, bo ja go walnąłem. Dlatego uciekł.
Masz kilo?
Mam.
Dobra, ja sobie zrobię drugi. Nie mam kobla.
No właśnie, kobla nie mamy.
Daj mi trochę, daj mi się tego kobla.
Po co ci aż tyle?
Żeby zrobić sobie kilofa.
To chodź tu, do kopalni.
Robię drewno.
Też się przyda.
Tęcza. Dobra. Gdzie ty jest? Gdzie to wejście do tej naszej wioski? Opa. Dobra. Daj, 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 daj.
<laughs>
Tylko pode mną. Za dużo nawet. Dobra, tu ustawię workbencha. Opa. Tylko dwa kilofy.
No.
O, patyki. O, ja dokończę tą twoją O ja, pochodni nie mam, a ty masz?
Nie mam, może są w tej.
W skrzynce.
W skrzynce.
Dobra, ja kopię ten twój dół do końca. Ale jak widzę, to nie ma już nic do kończenia. Kto tak głęboko kopał?
Nie wiem.
Muszę znaleźć węgiel. Bo mi creeper <laughs> wybuchł i zniszczył pochodnię. O ja.
<laughs> Niedobry kliperek.
Nigdy nie były dobre creepery.
No nie.
O, flinta mam! A ty masz to jedno żelazo, to z zombiaka dropnęło?
Nie, chyba że w skrzynce, bo ja mam tylko przy sobie resztki miecza, resztki kilofa, 9 zombiaków i półtora staka kobla.
O Jezu, ja grałem na hardzie.
Wariat. Ops, zepsułem.
Co ja miałem zobaczyć? Odcinek sobie.
Dobra, idę sobie zrobić kolejny ten. Kilof. Masz patyki?
Mam.
To daj tam 4. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo ja tu kopię, kopię i nawet nie wiem, jak ja to kopię.
A
Bo nic nie widzę. Poczekaj chwilę. Bo ja tu skrzaniłem sprawę. Okej, dobra, wychodzę na powierzchnię. Nie mam. Kurde. Masz trochę węgla przy sobie? What the?
co ty to zrobiłeś?
<laughs> Ups. Trochę źle to zrobiłam. Opa. Właśnie. Dobra. Mam badyle. Hop, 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 hop. Dobra, może ja już to robię, bo ja mam tego małego... O kurde! Hop, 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 hop.
A ja już wyszłem.
Co żresz?
Mięso.
Ja arbuza.
Zrób nasią więcej. Zostaw jednego chociaż. No nie zostawiłem żadnego.
Trochę za wolno.
Ile chcesz kilofów?
Nie wiem, ile da radę zrobić.
Dobra. Ja mam siekierę, to poram... Daj siekierę! Siekierę. Daj siekierę. Idę porąbać to drewno.
Dobra.
Ui, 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 ui. Chociaż mamy tam trochę już stagów tego drewna.
No jest, no mamy dużo. <laughs>
Diamenty jakby znaleźć, byłoby fajnie.
No.
No bo to żelazo chociaż.
A po co ci dwa żelaza?
Żelazo?
No.
Chcę mieć żelazne kurze, żeby dropnąć diamenty.
A.
O kurde, no nie ma nigdzie tego węgla.
<laughs> Zrób sobie z drzewa.
No i zrób. Dobra. <clears throat> Coś w ogóle mam mało węgla na tym naszym świecie.
No, może akurat w tym miejscu.
Trzeba znaleźć jakąś jaskinię porządnie.
No jest tam jaskinia, nie?
Tak, ja tam byłem.
No i?
Znalazłem 8 żelaza, dropnąłem je, ale się zabiłem i ty mnie nie tepnąłeś.
Kiedy to było?
Uj, tam na początku, w którymś odcinku.
A.
Albo nie, poza odcinkiem, nie wiem.
Ale to już nieważne.
Słyszysz mnie dobrze?
No dobrze.
Nie, bo coś się tu ustawił.
Teraz coś ci brzęczy. Wtedy było lepiej.
Nie wręcz mam tego. Laptopa i mnie to... Ile masz kobla?
Ponad 3 staki już.
Po co ci tyle?
Nie wiem. Ale będzie na przyszłość.
No bez jaj. Wykopałem się na powierzchnię.
Jak? Skąd?
Nie wiem właśnie. Idź tam taka ścieżka co jest.
Która ścieżka?
Zrobiłem taką ścieżkę i pójdź sobie i wykopałem się na dwór.
Która ścieżka?
Jak idziesz tam, jak wchodzisz do tej jaskini, to po prawo.
A no jest jakaś.
No i wyszedłem tam.
Ale to jest ciemno.
Co?
To jest ciemno. O, wyjście jest.
Jupi, o, tu byliśmy już.
No tu gdzieś był węgiel.
No był. Na początku.
Też jest.
Wykopałeś go?
Poszukam. Ale... Ej, ty! No kurde, żeś mi... Nie żryj tyle tego mięsa. O, kobel. Inwazja kobla.
<laughs> Kobel ślegębą. Ten węgiel był gdzieś tu, no.
Jaskinia!
Gdzie?
Idź prosto, tu jest jakaś ta Chodź.
Ło!
Chodź, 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 szybko, chodź, zobaczyć coś.
Au. Co? Uuu.
Walnąć ci się. Dobra, poczekaj. Zrobię pułapkę.
Trzeba.
Węgiel! Creeper!
O! Fuck!
Ratunku!
<laughs>
Ała!
Wow! Żyjesz?
Pilnuj mnie! Pilnuj mnie, ja tu dropię węgiel.
Jak? Masz kobla!
Zrobię potworek. Dobra.
Ale tu ciemno.
Zrobię pochodnie. Cały węgiel wezmę na pochodnie.
To rób. <laughs>
O, tu jest jeszcze, patrz ile węgla! Ui, cieszę się. Tutaj? Żelazo! Żelazo! Jest!
Super.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Super, mamy już 2 kilofy.
Wszystko dla mnie.
Tak, jasne.
O, zombie. Mam miecz?
Dałbyś mi trochę pochodni, bo tu ciemno jak w dupie u murzyna. Gdzie ten węgiel jest?
Idź w stronę światła.
I on tu tyle węgla, człowieku, że nas nie wyobrażasz.
Nie wyobrażam.
Dobra, nie widzę nic więcej.
O, creeper!
Usłyszałem. Gdzie ty jesteś?
Żyję.
Ale ty tu nie ma światła, ty nie zapaliłeś tutaj nic, ty.
Nie nic?
Wracaj się.
O ja, zaraz dednę. Nie mam żarcia. Ratunku.
A ja mam żarcie.
Tepnij mnie może.
Gdzie ty jesteś? Idę do ciebie, czekaj.
Daj żarcie, daj żarcie, szybko, zaraz dednę. Nie masz więcej?
Na pół podzieliłem. <laughs> Też zostały mi tylko 2.
Tam jest jeszcze coś. Czekaj, mam kobla.
No, ja też mam kobla. Ile masz pochodni?
14.
Ile masz patyków?
19.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
<laughs> Zablokował się.
Nie chciałbyś wiedzieć, co przed chwilą powiedziałem.
Rób pochodnie.
Skąd ty masz tyle tego?
Wykopałem teraz tego złoża drugiego.
Już nie masz nic?
4 zostawiłem.
Dobra, mamy stara, chodź tutaj.
Wow.
Tu nic nie ma.
Ej, to oświetl tu trochę, bo się tutaj zgubimy. Albo daj mi pół pochodni. Wow.
Chodź do tamtego kanionu, trzeba wejść.